Tu paziorpa Ikon sto dziewięć. Dzisiaj rozpakowujemy tego to Samsunga G T E tysiąc dwieście. Markowy model. I tak, odpakowujemy go. Cholera. O, udało się.
Chodź, tu jest czyściej.
Dobra, idziemy tutaj. Tak, o i co mamy w środku? O, niespodzianka. Nie, nie ma ziemniaka. Jest telefon.
Jest tele...
<laughs> Jest telefon.
Jest, jest cegła, jest dobrze.
Jest cegła. Jest cegła. Pomóż mi, Kondzio. Pomóż mi. O, dziękuję ci. To jest Samsung E. Tak. Nawet nie ma aparatu, <laughs> cholera. Nie ma co.
Czym ja będę zrobił zdjęcia na Facebooka?
No, moje sweetfocie. Tu mamy OK.
Pod czerwienią.
Tu mamy tego, tego, tego. Przyciski są dosyć duże. Nawet to, taki odgłosik jest. Nie ma to, co w tych dotykowne. Odgłosu nie ma. O, porządnego pstryknięcia. To mi się podoba. Bardzo. Jest głośniczek nawet. I ten. U. Mamy tu nawet wejścia, bo ich nie mamy. <laughs> Bieda. O, tu mamy, o, tu mamy wejście.
Nie ma żadnych wejść.
Jedno. Tu mamy mikrofonik. Gdzie jest ta ładowarka?
Z drugiej strony była. O, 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 tu. No, no właśnie.
O. E, tak. E, co bym jeszcze powiedział? Czekaj, bo tu mam napisane wszystko. O.
Co, co jest w zestawie może? Czy coś dają chociaż?
E, aha, no tak. O, ej, jest ładowarka, stary.
Nie. Ty, do ziemniaka.
Do ziemniaka.
Daj dotknę.
Ziemniaki w ogóle świecą w ciemności ponoć. I to dlatego jest ta ładowarka.
Fajnie.
osiem
Co tam jeszcze?
Fajnie, ej.
już prawie.
Ale ty, mamy baterię.
Statyś, o. Mamy baterię, ponoć trzyma długo. Nie wyrzucajcie do śmieci, bo nie
Sprzedam to.
Ile ma ampero?
wolno.
Ej, taka jak ten.
Miliamperogodzin?
Nie widzę. Bateria, bo... Dowiecie się w opisie.
To będzie na
osiemset miliamperogodzin.
Tak.
Nawet macie to mamy instrukcję.
Mamy instrukcję. Po, pol po polsku jest instrukcja, mogę przedstawić. O, najpierw bateria.
No nie, to wyciągnijmy ją.
Gdzie nie widzę.
Czytajmy.
A to będzie hit.
Idź sekund.
Mamy instrukcję obsługi w języku polskim.
Oj.
Proszę.
I gwarancję nawet.
I gwarancję.
No co to?
Jest gwarancja od Samsunga.
Gwarancja. A starter już pokazywaliśmy.
O, mamy jeszcze starter. O, i to jest ważna informacja.
sto złotych do wygrania.
Niedługo w konkursie będzie do wygrania o te pięć złotych. Wystarczy tylko zasubskrybować nas, dać komentarz i kliknąć w reklamę.
Cóż, może się sprzedaliśmy, to była chamska reklama, ale trudno. Yy, yy, poza tym ten telefon jest kolorowy. To on ma kolorowy wyświetlacz. <laughs> Tu już nie. A tu nas oszukali.
Takie coś jeszcze w pudełeczku było.
Yy,
Takie.
Photoshop.
Pokaż.
Ma aż, uwaga, uwaga, sześćdziesiąt pięć tysięcy. Wy znacie tyle kolorów w ogóle?
Kondzio!
Proszę zobaczyć, tu, tu zobaczyć.
L G B.
To jest telefon sport, telef, telefon sportowy to jest, proszę państwa.
Jeden, półtorej cala, półtorej cala. Sportowy telefon, o, na wyczyny. Ma, ma wbudowaną grę, o, o.
Cio!
Jedną?
Chyba tak.
Kondzio!
Budowana gra.
No.
Jedna. Mm.
O, Fears in your hand, fills up your life.
Nie te. Ale czemu ma baterię?
To coś po angielsku.
Życie.
Coś po angielsku. Nie postarali się, nie przetłumaczyli tego, nie umieli.
Dla twojego życia.
My też nie?
Trudno, my też nie.
Klucz dla życia, no.
To ma w tym.
Nie wyrzucać do śmietnika, proszę.
Nie, jeszcze różnie.
Nie, nie.
Nie rób tego.
Nie rób tego.
Napisał do mnie Ciesiek, że
To poczekaj, na...
Waży sześćdziesiąt pięć gram?
co chciałeś w ogóle, bo ja się bo mi się wziąłem na...
Leciutki.
Jest, jest dwanaście
Mówiłem dziesięć szybko.
Nawet nie poczujesz, jak będziesz miał go w ręce.
Dobra, chodź, chodź, a potem do mnie jeszcze dzwonił.
<laughs> Jak będzie upadał.
Jak będzie upadał.
<laughs>
No i to jest, o, zajrzyjcie sobie na w w w kropka samsung kropka p l, jak to się mówi, dat kropka p
Snejka?
No chodź, chodź.
l, dat, sorry, dat, dat kropka p l.
Da, dziesięć daruj mu dwie, osiem.
No, jeszcze raz zaprezentujemy.
LOL!
Ej,
LOLki!
Aktualnie nie działa.
No nie, no przecież, ale ty jesteś.
Yy, te moje ziomki.
Grajcie w LOLa!
O, a i tu już się tego, ryska zrobiła.
Ale to folia jest.
Grajcie w LOLa!
Ale to folia jest. Będzie dobrze, o. Mamy, bolicie się w neontrze.
Zarejestrujcie się! Na E U weźcie! Lola grajcie, grajcie w LOLa!
Yy, I grajcie w Lola.
Kurde, nie wyciskaj mnie!
I kochajcie się i rozmnażajcie.
Wow.
jeszcze jedna.
Dziękujemy za uwagę i do, do, do następnego.
Grajcie w LOLa! Nie bijaj mnie!